Mowca. Jej znajomi ją znają, dopierdolę ci tak, że nie skończysz tak mnie wkurwiłeś, napisz, co pisałeś na priv. Nie rozumiem twojej logistyki, wyrwę się jak Ukrainiec tulipany. Nie rozkminisz mnie, ja bronię ludzi, którzy zostali zaatakowani. Gosia, jej znajomi ją znają. Zazdrościsz, bo pewnie nie masz żadnego I Q. Jesteś zniszczony w całym internecie, na wszystkich forach. Z twoich analizacji nigdy nic nie wychodzi. Moje wrota są dla ciebie zamknięte. Gosia, jej znajomi, niech się ze mną zajmie soba i niech nie kłamie. Ja już wiem, kim jesteś, poznaję cię po pisaniu. Pozdrawiam wszystkich prawdziwych nocników. Gosia, jej znajomi ją znają. Dopierdolę ci tak, że nie skończysz tak mnie. Wkurwiłeś napis, co pisałeś na priv. Nie rozumiem twojej oj logistyki. Wyrwę cię jak Ukrainiec tulipany. Nie rozkminisz mnie, ja bronię ludzi, którzy zostali zaatakowani. Gosia, jej znajomi ją znają. Zazdrościsz, bo pewnie nie masz żadnego I Q. Jesteś zniszczony w całym internecie, na wszystkich forach. Z twoich analizacji nigdy nic nie wychodzi. Moje wrota są dla ciebie zamknięte. Gosia, jej znajomi ją znają. Niech się ze mną zajmie soba i niech nie kłamie. Ja już wiem, kim jesteś, poznaję cię po pisaniu. Pozdrawiam wszystkich prawdziwych nocników. Gosia, jej znajomi ją znają. Dopierdolę ci tak, że nie skończysz tak mnie. Wkurwiłeś napis, co pisałeś na priv. Nie rozumiem twojej oj logistyki. Wyrwę cię jak Ukrainiec tulipany. Nie rozkminisz mnie, ja bronię ludzi, którzy zostali zaatakowani. Gosia, jej.